Elo Majtaj O G L K, elo elo. Bloki, osiedla, dzielnice. Tym razem reprezentuję coś takiego. Zaprezentuję coś takiego, no. Inaczej mówiąc. To lecimy z fartem, mordeczki. Ta, aha. Majtaj O G L, O G L, Głubczyce, moje miasto. Aha, ta. Lecimy. Osiedla, nasze bloki, ich wady i uroki, gdzie bieda miesza się z bogactwem, każdy walczy o swoją prawdę, gdzie dzielnice za dzielnicami, łączymy się z ekipami, ciągła degustacja, czy to ze wsi, czy to z miasta, każda nacja ma swoje tereny, tego nikt nie zmieni, bo każdy na zawsze pamięta, gdzie urodził się w mękach. Ulica i miasto, gdzie światła gasną, a my w blasku ponad chodnikami przemieszczamy się ścieżkami, żeby oddać się bani. Towar nie jest tani, towar nie jest tani, a my wciąż na bani, ta, a my wciąż na bani, towar nigdy nie był tani, ta, aha, właśnie tak, O G L K, aha. Blokowiska, dzielnicze, nasze miasto, ulice, tego wszystkiego nie zliczę, tereny, plenery, miejscówki, gdzie spędzane są wszystkie majówki, zbijane piątki i zwijane stówki, kumate główki, kumate główki, zwijane stówki, ej. Kumate główki, ej. Kumate główki. Na świecie jest wielu, którym nie jest znane życie napisane, zazwyczaj przejebane przez elementów, nigdy nie posmakowane. Chodzi tu o państwowe szuje, na samą myśl się dystansuje i każdy tak robi, kto widzi ich kroki, decyzje, walić ich na pizdę, więc dryfując pomiędzy blokami, uważaj, żebyś nie widział się z psami, bo oni tylko czekają na wszystkich, zarabiają i jeszcze z tym się chwalą, drobnych chłopaczków karają, ci to przekazuję ci to z autopsji, sam przekonałem się na własnej kości, pozdrawiam prawdziwych gości, a jebać fałszywych i tych niewłaściwych. Jeszcze raz pozdrawiam prawdziwych gości, a jebać fałszywych i tych niewłaściwych, i tych niewłaściwych. Majtaj O G L K, ta, ta, Majtaj O G L, zawsze dumny swego miasta.